W większości chorób autoimmunologicznych, jak pan wymienił, czyli łuszczyca, atopowe zapalenie skóry, ma pan pewien miks czynników, które są przyczyną tego, że dana osoba ma albo nie ma pewne zmiany skórne. I mamy tutaj zarówno czynnik genetyczny, czy pewną predyspozycję genetyczną, dlatego że w przypadku łuszczycy, ale głównie typu pierwszego, czyli tej u osób młodszych, mamy predyspozycję genetyczną, to jest raz.
Tak.
Drugie, mamy pewne czynniki środowiskowe, czyli musi nastąpić pewne nałożenie się na czynnik genetyczny pewnych czynników środowiskowych, żeby ta łuszczyca nam się pokazała. I mamy na przykład palenie papierosów, picie alkoholu, prawda?
Środowiskowych na przykład? Okej, okej.
To są infekcje, infekcje górnych dróg oddechowych, zęby chore, gdzie czterdzieści parę procent naszego społeczeństwa, jakbyśmy zajrzeli, oczywiście ma z tym zasadniczy problem.
Ma z tym zasadniczy problem.
I do tego wszystkiego jeszcze nakłada się całe bardzo skomplikowane procesy autoimmunologiczne, autoimmunologiczne, czyli szlaki immunologiczne. I mamy w łuszczycy różnego rodzaju szlaki tam T H jeden, w atopowym zapaleniu skóry T H dwa i tak naprawdę jeszcze do niedawna my w ogóle nie mieliśmy czym leczyć. Natomiast w chwili obecnej jest absolutny przełom, rewolucja, dlatego że to jest też takie przesłanie do osób, które cierpią, zwłaszcza na ciężką łuszczycę czy na ciężkie atopowe zapalenie skóry.
Okej.
Mamy leki biologiczne, mamy inhibitory jak to są.
Działają, pani profesor?
Tak, one bardzo dobrze działają, działają przeciwzapalnie i wyhamowują nam ten szlak. I nawet jakby tutaj siedziała koło mnie osoba z ciężką łuszczycą, na przykład po półrocznym leczeniu, nikt z Państwa by nie wiedział, że ona ma łuszczycę. Mamy aktorów, prezesów, celebrytów, sportowców, gdzie nikt nie wie. Kiedyś to było niewykonalne, bo oni by nie wyszli w ogóle.
To niewykonalne, przecież to był, ale to był ogromny problem, prawda, dla tych osób.
Dokładnie. To była stygmatyzacja.